Trivita. Centrum Nowoczesnej Rehabilitacji i Opieki. www.trivita.pl. Z miłości do życia.
Kierowcy przejeżdżający przez Katowice muszą się liczyć z dużymi utrudnieniami. Wszystko w związku z przebudową węzła drogowego skrzyżowania dróg DK86 oraz DK81, czyli ulic Pszczyńskiej oraz 73 Pułku Piechoty. Na DK86 do jednego pasa zwężona została jezdnia w stronę Sosnowca, natomiast od poniedziałku zostanie zwężona także ta w stronę Tychów. Wtedy też zamknięty zostanie zjazd z autostrady A4 na DK86, czyli trasę z Gliwic do Tychów.
Cała ta przebudowa jest gigantyczną inwestycją, największą inwestycją w Katowicach właściwie od 13 lat, czyli od budowy tunelu pod rondem. Sam koszt 250 milionów pokazuje ogrom tej inwestycji. Zmiany w organizacji ruchu, które będziemy właśnie wprowadzać od dzisiaj, będą trwały prawdopodobnie około roku. Po roku, kiedy powstaną pierwsze bezkolizyjne zjazdy i wjazdy, wtedy będziemy je otwierać, więc jakby będą to już kolejne ułatwienia dla mieszkańców, natomiast cała inwestycja będzie trwała 2 lata.
Miasto apeluje, żeby kierowcy, którzy chcą przemieszczać się między Sosnowcem a Tychami, omijali Katowice, kierując się na przykład przez Mysłowice.